Stagflacja jest zjawiskiem, które ciąży nad Polską i nad gospodarką europejską, dlatego że skutki wojenne zakłócają łańcuchy dostaw, ale przede wszystkim wprowadzają niepewność, co spowoduje, że potencjalne wzrosty gospodarcze w perspektywie zostają ograniczone, a równolegle to zjawisko zakłócenia wojennego połączone z ogromnymi skokami zmian cen surowców powoduje zjawisko inflacyjne, które jest importowane do poszczególnych krajów, a Polska to dzisiaj bardzo istotnie odczuwa. Jeżeli te zjawiska zostaną połączone, będziemy mieli do czynienia z sytuacją, w której przy wysokiej inflacji będziemy mieli niski wzrost gospodarczy zbliżony do wartości 2-2,5%. Ta wartość jest traktowana jako wartość zbyt niska, żeby można mówić o realnym wzroście gospodarczym, o realnym potencjale rozwojowym zaspokajającym wzrastające potrzeby. Zakłócenia migracyjne również wpłyną na tę sytuację. Ta cała niepewność wynikająca z dwóch czynników może spowodować, że gospodarka europejska będzie miała przedłużający się stan bardzo niskiego wzrostu, wręcz stagnacji. To zjawisko będzie wymuszało podwyżki stóp procentowych, bo to jest realne narzędzie walki z inflacją. Również równolegle będą musiały wzrosnąć rezerwy obowiązkowe, które nakładane są na banki komercyjne. Te dwa narzędzia mają spowodować zupełną zmianę na rynku. Ważne jest, żeby one przekładały się nie tylko na wzrost kosztu kredytów, ale przede wszystkim na wzrost oprocentowania depozytów, bo trzeba ściągnąć pieniądze z rynku, trzeba zahamować konsumpcję, nadwyżkę konsumpcji, która jest w tym momencie w zakresie taka pchająca, ciągnąca inflację. To są zjawiska, które są niebezpieczne i trzeba stłamsić. Trzeba stłamsić inflację do poziomu, która wiąże się z celem inflacyjnym Narodowego Banku Polskiego. W przeciwnym wypadku należałoby zmienić ten cel i przeprowadzać zupełnie inne działania w ramach polityki pieniężnej. Naszym celem jest ograniczenie inflacji do poziomu 2,5%, maksymalnie 3,5%. Trzeba szukać możliwości rozwoju działań eksportowych, chociaż Polska w tym zakresie ma naprawdę bardzo dobrą pozycję i otwarcie na nowe rynki, na nowe kanały dystrybucji przy ochronie własnego rynku. Tutaj bardzo ważne jest, żeby nie tworzyć dylematu dla przedsiębiorcy, czy on ma zostawiać towar na rynku krajowym i zaopatrywać klienta tu lokalnie, a czy też eksportować, bo wówczas będziemy mieli do czynienia z sytuacją, w której przedsiębiorcy będą chętniej eksportować, a na rynku krajowym zacznie brakować towarów i ta inflacja na poziomie krajowym będzie wzrastać.